Ależ wyznanie Grzegorza Skawińskiego. On naprawdę nigdy tego nie zrobił. Muzycy zespołu Kombi na scenie są już niemal od pół wieku. Choć w historii formacji nie brakowało zawirowań, artyści nie mają wątpliwości, że jubileusz pięćdziesięciolecia zespołu należy im się w pełni. Jak zapowiadają, rok dwa tysiące dwudziesty szósty upłynie pod znakiem świętowania, ale i intensywnego koncertowania. Przez ponad pięćdziesiąt lat kariery nigdy nie odwołałem koncertu z powodu zdrowia, choć bywało ciężko, gardło, gorączka, ból stawów, powiedział Faktowi Grzegorz Skawiński, wokalista zespołu Kombi. Muszę powiedzieć jedną najważniejszą rzecz, zbliża się nasze pięćdziesięciolecie. pięćdziesiąt lat od powstania zespołu Kombi, bo działalność bywała przerywana, różnie to wyglądało, ale ta data nam się po prostu należy. Czujemy się ojcami założycielami tej formacji, na pewno w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku będziemy chcieli to uczcić, zapowiada Grzegorz Skawiński. Jak podkreśla, jubileusz nie oznacza zwalniania tempa. Wręcz przeciwnie. Tylko w ubiegłym roku artyści zagrali ponad osiemdziesiąt koncertów, co, jak sami przyznają, w ich wieku jest sporym wyzwaniem. Zakończyliśmy rok liczbą ponad osiemdziesiąt koncertów. Jak na ludzi po siedemdziesiątce to naprawdę dużo, ale jak widać, dajemy radę, mówią z dumą. A jak to jest grać na scenie przez pół wieku? Artyści nie kryją, że czas minął im zaskakująco szybko. Świetnie się gra. Te pięćdziesiąt lat minęło jak jeden dzień. Chciałoby się drugie tyle, przyznają. Grzegorz Skawiński nigdy nie odwołał koncertu. Muzycy Kombi są przekonani, że ich dobra forma to zasługa rock'n'rolla. Ciągłe koncertowanie, tempo życia i kontakt z publicznością działają na nich jak najlepszy konserwant. Rock'n'roll nas konserwuje. To ciągłe granie i występy trzymają nas w formie. Nie możemy marudzić, wychodzimy na scenę, trzeba się wyprostować, dać ludziom energię, podkreśla Waldemar Tkaczyk. Choć żartują, że rock'n'roll można by sprzedawać w puszkach, mówią zupełnie serio o ogromnym wysiłku organizacyjnym, jaki wiąże się z każdym koncertem. To wbrew pozorom mała fabryka. Logistyka, organizacja, cała ekipa, temu trzeba się podporządkować.
Przez ponad pięćdziesiąt lat kariery nigdy nie odwołałem koncertu z powodu zdrowia, choć bywało ciężko, gardło, gorączka, ból stawów, przyznaje Grzegorz Skawiński, wokalista zespołu Kombi.